Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Fall Guys i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby zagrać sobie na nowym trybie, który został dodany w Fall Guysie. Jest to, moi drodzy, Złodzieje Cukierków, ale halloweenowy. Jest to tryb, który znamy, ale podobno jest mapa zmieniona. Wiem, że były jakieś filmy na YouTubie, na Twitterze, które krążyły na temat tej nowej mapki, ale nie oglądałem, więc nie wiem, jak wygląda ta mapa, dlatego sobie to dzisiaj odkryjemy. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fall Guysa, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, moi drodzy. Wczoraj był live'ik z okazji wbicia dwieście dwadzieścia tysięcy subskrypcji, gdzie rozdawałem dwadzieścia złotych P S C e, oraz, <laughs> moi drodzy, dzisiaj najprawdopodobniej wbijemy dwieście dwadzieścia jeden tysięcy, więc mega dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, witam wszystkie nowe osoby na kanale. E, zaraz sobie zagramy jeszcze, sobie tutaj sprawdźmy sklepik. Wczoraj kupowałem rzeczy, dostałem też parę skinów od Epic Games, moi drodzy, i też niedługo będą kolejne skiny dla was, więc śledźcie kanał, oglądajcie shortsy, bo w shortsach są zawsze konkursy, więc zapraszam też e, na Instagram, bo tam też różne konkursy są i zagramy sobie może tym ziomkiem, on ma taki fajny tutaj ten skinek, że to tak jakby takie, no wiecie, o co mi chodzi, że to tak fajnie się świeci. Wybierzmy sobie te złodzieje cukierków i lecimy. Stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie też na kanał Pandow, to jest mój drugi kanał. I moi drodzy, startujemy z meczykiem. Co to jest, widzowie? Jaka muzyczka w ogóle, nie no mocno, mocno wam powiem. Jest grubo, jest grubo, zobaczymy, jak się na niej gra, ale fajnie wygląda, naprawdę postarali się. Jo, co to jest w ogóle? Ej, fajnie to wygląda, całe takie oświetlone. Dobra, my jesteśmy tymi, co muszą słodycze sobie za zabrać. Co to jest? Jak to działa to? To jest ściana? Co jest grane, ty? To jest ściana. Trzeba tak przeskoczyć? O lol. To nieźle, ty. Dobra, beka z ciebie, gościu. Dzięki. Ale odkleusy nie mogę, jakim zabrałem. Widzieliście to, widzowie? Że to było zbyt O P. Dobra, dobrze, że ten ziomek to popchnął, inaczej bym nie zdążył. Ej, trochę to jest odklejone, bo jest ciężej nam. Trochę zmienili tą mapkę i jest ciężej tym, co biorą cukierki, moim zdaniem. Nie! Nie, no chłop mi wyskoczył akurat. Prosto na typa wpadłem, najgorzej. Dobra, niech nas ktoś uwolni. Na środku muszę kliknąć ten przycisk, inaczej będzie lipa. Dobra, idealnie. Uwolnił nas, mamy dopiero jednego cukierka, dwie minuty. Dobra, beka z ciebie, chłopacu, przeskoczyłem tak, że gość nie wie, co się dzieje. Lecimy sobie z tej strony, cyk, tutaj musimy wskoczyć. Dobra, pięknie. Udało mi się. Tutaj przeskakujemy sobie, dobra. Bardzo ładnie. Nie, do slajma jakiegoś wpadłem odklejonego. Co to jest? Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Dzięki, siema. Biorę sobie kolejnego cukiereczka. Wyrzucam wam go. Nie, nie, no już wyskakiwałem! Ale dobra, wyrzuciłem cukierka, niech to szybko odblokują, bo nie zdążymy, oni coś za wolno grają, te typy. Ja nie wiem, co oni odwalają, ale to trzeba szybciej. Oni muszą brać cukierek i wyrzucać, o tak, cyk. Wyrzucacie go, potem kolejny przychodzi, ma już bliżej. I musi nas jakiś ziomek uwolnić, bo jest przypał za chwilę. Bo już czterech naszych jest tutaj Złapanych. Została minuta trzydzieści, mamy dopiero trzy, trzy oczy, nie cukierki w sumie. Są oczy, teraz oczy zbieramy w Halloween. E, no i co ja widzowie poradzę? Chyba jakieś nasze ziomki są odklejone, bo tam jakiś jeden stoi, nie wiem czy go widzicie tam w rogu. Tu jeden biegnie, on nas uwolni akurat, ale nie wiem gdzie jest reszta w sumie. Nie wiem gdzie jest reszta, szczerze mówiąc. Dobra, uwolnił nas bardzo ładnie, dobra, lecimy sobie dalej. E, cztery cukierki mamy dopiero, no powiem wam, że jest średnio, jest naprawdę średnio. Okej, ej, jeszcze to się otworzyło, dobra, zarąbiście. Nie wiedziałem, że te drzwi się też mogą otworzyć, więc pokczampik, szczerze mówiąc. Dobra, beka, beka z was, beka z was. Nie, no nie mogę! No jakim cudem, to jest nie, nie do przejścia. Autentycznie nie da się wygrać tymi ziomkami, co się kradnie oczy. Co jest grane, ty? No przez ten slime i te ściany to jest tak ciężko teraz zabrać te oczy, że my przegramy, mamy cztery dopiero. Już to nie ma opcji, nawet nikt nas nie uwalnia. Jakim cudem my mamy niby to wbić? No ziomek, nie, nie bujaj tego, bo to samo wpadnie. <laughs> Jaki odkleus, dobra. Tam w ogóle z czterech naszych to stoi w miejscu, nawet nie gra. Nie wiem czemu pisze dwa na osiem, skoro nas jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest nas sześciu. No właśnie, a nie ośmiu. Sześciu nas jest maksymalnie, dobra, uwolnił nas, ale już nie zdążymy. Sześć cukierków mamy, zostało dziesięć sekund, więc niestety przegramy. Ej, tunel jeszcze tu jest. Co jest grane, ty? No to nieźle, jeszcze tunel tu był, nie wiedziałem. Dobra, siedem dwanaście widzowie, no niestety nie udało się. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, może teraz uda nam się być tymi drugimi i będziemy y, tymi, co łapią, mam nadzieję, chociaż w sumie chciałbym jeszcze raz zagrać tymi, co kradną oczy i y, spróbował wykierować ich, bo nie jest to takie proste. W miarę to jest takie sprawiedliwe, ponieważ i jedna drużyna, i druga, no nie ma tak łatwo. Ale wcześniej było tak, że chyba ci, co cukierki brali, mieli o, mieli o wiele łatwiej, więc troszkę to pogorszyli i no nie jest tak łatwo to <laughs> przejść, więc zagramy sobie jeszcze raz, zmienimy sobie tylko skina i lecimy z kolejną gierką. Znowu jestem psotnikiem, widzowie, mam rolę psotnika i muszę kraść te oczy znowu, <laughs> więc sobie to zrobimy. W sumie spoko, jest sześć na sześć, nie, nie jest zero na osiem, więc akurat słabo to, że oni nie zmienili tego, bo powinno być napisane, że jest, moi drodzy, yy, sześć na sześć, a nie y, osiem jakby nas do złapania. Dobra, ja wziąłem od razu jedno. Dziękuję bardzo. Nie, no najgorzej! Myślałem, że jakoś przerzucę to obok niego czy coś. Dobra, oby mnie zaraz jakiś ziomek odblokował. Jeden stoi na samym środku, więc idealnie. Ale nie, nie może chyba jeszcze kliknąć tego. A trzech już złapali, ty. Weź to kliknij szybko. Nie mogą tego klikać jeszcze? Nie, no co to za scam? Niech, niech to da się kliknąć. O dobra. Oni to klikną, dobra, zarąbiście, dziękuję bardzo. Mamy dwa cukierki. Ja już jestem na wolności. Idę może tymi wiatrakami, ty. Chociaż, kurczę, no nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, widzowie, co z tym zrobić. O, dzięki, akurat się minąłem z typem, co mnie powinien gonić. Dziękuję bardzo, chłopie, za cukiereczka. O ty śmieciu, o ty śmieciu, o ty śmieciu, no nie, no dlaczego? Zablokował mi przejście, co za gość w ogóle. Nie, no co jest grane, ta mapa jest teraz powalona, to wcale nie jest takie proste do wygrywania jak wcześniej. Czterech naszych już złapali, pięciu, jeden został. Stary, musisz to wykierować. Nie, no jakie odklejusy, widzieliście to? Ziomek z przeciwnej drużyny nas odblokował. Co za bot, dobra, oby się udało teraz wygrać. Trzeba tym zakręcić, widzowie. Okej. Dobra, beka z ciebie, stary. Kręcisz w tą, to ja w tą kręcę. To ja, ja jednak w tą kręcę, no i assa z tobą. Kolego, as? Dobra. Nie, nie przejdę! Dobra, jestem. Jestem. Tu jest, tu jest oko. Dobra. Mam oko, dzięki. Nie! No przeskoczyłem go już! Najgorzej! Niech któryś to odblokuje. Chłopie, odblokuj to, zostałeś tylko ty. Stary, uciekaj, dobrze, patrzcie, jak wskoczył. Co jest? Nie! Co? Jest nas ośmiu jednak teraz? Wytyfy, dobra, nie wiem, co tu się odwaliło, ale musisz, musi nas któryś odblokować. Dobra, znowu nas odblokował chyba żółty. Albo mi się wydawało, ale chyba żółty nas odblokował. Dobra, tu mamy od razu, więc będziemy mieli już dziewięć. No co ty robisz? No on jest odklejony! No chłop z mojej drużyny mnie chwyta, ty! Co za debil. Dobra, tu szybko wskakuję. Tu są dwa, dobra. To na easy. O kurde, co ja zrobiłem? Czemu to tak dziwnie odjechało mi? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pchaj to! Pchaj to. Dobra, dzięki. No puszczaj mnie! No chłopie! Zaraz odpadniemy przez to. No i beka, ja muszę go jakoś zgubić teraz, tego typa. No i przez to przegramy. Dobra, mam ostatniego. Mam ostatniego, mam ostatniego. Siema! Siema! Wrzucam to! Wrzucam to, to się wturla, patrz! Wygrałem, let's go! Ale wykierowałem, widzowie, dwadzieścia dwie sekundy do końca i akurat tu wrzuciłem jeszcze, próbowałem uciec od tego ziomka, idealnie psotnicy wygrywają. Ej, powiem wam, ten tryb jest mega mocny, jeżeli nie graliście, wbijcie sobie do gierki, zagrajcie, bo naprawdę fajnie się gra na tym trybie, udało mi się zwyciężyć, więc spoko. Czy dostaniemy jakieś odłamki koron? W sumie to jest ciekawe, bo jeżeli tak, to spoko. Zaraz zobaczymy. Wygraj następujące show, muszę zrobić, so, sobie zrobić jeszcze misję, więc trzeba będzie to na pewno troszeczkę pograć, żeby to zdobyć, ponieważ no ja mam sześćdziesiąty chyba drugi poziom karnetu, więc pasuje coś zagrać. No, sześćdziesiąty drugi wbity, zakręcony dynamo odblokowane, bardzo fajnie, ale niestety nowej korony jeszcze nie mamy. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na mojego Instagrama, trzymajcie się, cześć!